Hej wszystkim, zapraszam Was na tag pod tytułem Tak, mój zwierzęcy przyjaciel, więc zaczynamy. Pierwsze pytanie, jak nazywa się Twój zwierzak? Mój zwierzak nazywa się Bingo. Drugie pytanie, jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? Więc to kot rasy mieszaniec, dachowiec inaczej. Yy, trzecie pytanie, jak długo jest z Tobą? Więc jest już miesiąc i dwanaście dni. Czwarte pytanie, jak dostałaś swojego zwierzaka? Więc swojego zwierzaka mam od koleżanki. Ile twój kot ma lat? Mój kot ma trzy miesiące i jedenaście dni. Co jest dziwne w charakterze twojego zwierzaka? Co jest dziwne w charakterze twojego zwierzaka? Jak jakiś kot w niego się zaczyna, to on w ogóle nie chce, nie broni cię. Siódme, gdzie trzymasz zwierzaka? Zwierzaka trzymam na dworze. Ósme, ulubiona chwila z twoim zwierzakiem. Ulubiona chwila ze zwierzakiem codziennie, jak bawimy się mm, zabawką. Znaczy ja ciągnę sznurek po podłodze, a on to goni. Jak nazywasz swojego zwierzaka? Bingo, binguś, binguś. I dwa pytania od mojej koleżanki. Gdzie będziesz miała w zimę kota? Oczywiście, że w domu. I jedenaste pytanie od mojej koleżanki, to jest łącznie. Czy chcesz mieć jeszcze jednego kota? Nie, ten mi wystarczy, jak bardzo kocham. Okej, to było na tyle. Binguś teraz schodzi sobie po drewnie, bo on ma tu takie drewno i tam ma tak zrobione, że śpi sobie i ma mięciutko. To było na tyle. Zapraszam do subskrybowania i komentowania mojego filmiku. Myślę, że się podobało i było oglądało. No to pa!